Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami,
Ciągniemy ogon. I za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Śmierci naszej. Amen. Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Szybko, bo
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chyba zdążymy, nie?
Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Chyba tamtą stroną będzie lepiej, nie? Przednim kołem jeźdź po wodzie, bo tak nie jesteś w stanie przejechać chyba. Chociaż...
Jest bardzo niski ten materiał na dole.
A, a, aha, a racja. No właśnie. I takie to mamy warunki na trasie też.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Dochodzimy do Słupi.
Amen. Amen, Maryjo, amen.
Niechaj zabrzmi chwała Bogu, Trójcy jedynemu, Bogu Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Żebyśmy zdążyli przed nimi, nie?
Niechaj zabrzmi chwała Bogu, Trójcy jedynemu, Bogu Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Niechaj zabrzmi chwała Bogu, Trójcy jedynemu, Bogu Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. O mój Jezu!
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.
Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jak widzimy, weszliśmy na szybką drogę.